Witam was wszystkich serdecznie, dzisiaj gramy sobie w Kłopoty w Minesteczku znowu. Dawno nie grałem, ostatnim razem jak grałem to było wtedy, jak nagrywałem i to było przed... Yes! Okej, przegapiłem tamto, ale to już dobrze, nieważne. Wiecie wszyscy chyba, jak to działa. Są detektywi, normalni, niewinni oraz zdrajcy. I musimy zabić wszystkich zdrajców, a zdrajcy muszą zabić nas. Ja mam nadzieję, że będę zdrajcą, ponieważ bycie niewinnym jest za nudne. Chyba że się zabija byle kogo, jak ja często to robię. Ale postaram się tego nie robić, ponieważ moja karma zejdzie nisko i nie będę mógł grać. Wow. Okej. Czyli nie można tam skakać z wysokiej, z wysokości widocznie. Dobra, zobaczymy, kim będę. 3, 2, 1. Ah, fuck. Chodzę z drewnianym mieczem, chociaż nie będę chodził z tym, żeby nikt mnie nie atakował. Okej. Ten najprawdopodobniej był niewinny też. No, ktoś umarł. Tylko czy umarł, czy został zabity? No, jednak zostali zabici wszyscy, okej. Przynajmniej mam miecz, nie taki zły. Bywa często, że nic nie mam kompletnie. Czy tam powinienem iść? Czy tam jest coś pod tą wodą, czy raczej nie? No raczej nie. Fuck. Dobrze, udało mi się dojść do następnego jakiegoś serwera. Mam nadzieję, że mnie nie wyrzucą, jak jakiś VIP dojdzie. Raczej spróbuję dojść, no to mnie wyrzuci oczywiście, ale miejmy nadzieję, że nie będzie tak, jak ostatniej grze się stało. Mam nadzieję, że będę tym razem zdrajcą. I będzie fajna gra. Musimy głosować, znaczy możemy głosować, ale i tak nie znam się na tych mapach, więc nie będę głosował, ponieważ przeze mnie na pewno będziemy grali jakąś beznadziejną mapę. Nie chcę próbować. Więc jak widzicie, to jest tylko takie labi. Na razie musimy czekać aż... nie wiem, musimy czekać minutę, dwie, aż... Nie aż wszyscy dojdą, ponieważ w przeciągu, znaczy w 2 sekundy od zaczęcia się gry labi już wszyscy zapełniają serwer, ponieważ no na tym serwerze ogólnie jest teraz jest około kilka tysięcy osób na całym serwerze. Nie mówię w tej grze, ale na całym serwerze jest kilka tysięcy osób. To jest jeden z najbardziej popularnych serwerów na Minecraft, z Minecrafta, więc no trzeba szybko się No, trzeba szybko dołączyć się do serwera. Jak już widzicie, że się już startuje, musicie prawym przyciskiem naciskać, naciskać, naciskać i jak się zaczyna mapa, być może dojdziecie. Ale być może inni będą o ileś tam sekundy szybciej, na przykład 0,3 sekundy szybciej wszyscy od ciebie będą. Chciałem zagrać właśnie sobie w The Walls, ale nie ma w ogóle osób. Nie wiem, jakim cudem się dzieje, czy oni mają coś z pieprzonym serwerem, czy nie. Ale nie ma w ogóle osób. Doszedłem, była jedna osoba i byłem tam chyba z 5 minut, nikt nie doszedł. Dobra, jest... Nie, nigdy nie wiem, gdzie biec, naprawdę nie mam pojęcia, pójdę tutaj. Fuck, zmarnowałem. Żelazny. O, wow, to jest przydatne. Chociaż mam łuk jeszcze do tego. Nie wiem, gdzie iść. Naprawdę. O! Yes, please, yes, please. Come on! Co się dzieje? Bullshit. Dobra, trudno. Tam coś może jest? Okay, jeszcze 15 sekund mamy. Niedobrze. Niedobrze z tym mieczem. No najwyżej będę kogoś musiał zabić z żelaznym mieczem, a... No cóż. Innocent oczywiście, no super. Kogoś zabiję. Tylko żeby nikt nie zobaczył, ponieważ wszyscy pomyślą, że jestem tym. Kurde, ile tu ludzi, boję się. Boję się. Będę sobie biegał na razie, tak? Zaczaję się na kogoś. Nie próbuj, nie próbuj. Nie chcę wchodzić do budynku, bo boję się, że jakiś... To chyba się uwiężę, jak wejdę, więc nie chcę wchodzić. Nie chcę próbować. Au! Zawsze jak ktoś to koło mnie przebiega, zawsze się tak boję. Że jest kimś... A, fuck. On się zamienił w zombie. Tutaj kogoś zaatakuje, no to wszyscy zobaczą i pomyślą, że jestem tym, <laughs> zdrajcą. I po mnie będzie. Jest jakiś detektyw w ogóle tutaj, czy nie? Tutaj nikogo nie ma. Boję się tak właśnie chodzić sam, ponieważ bez świadków każdy może mnie zabić. Ci razem sobie chodzą, także nie będę ich atakował. Może tego zaatakuję za to.
O fuck! No super. <laughs> Zobaczył. Chyba oni gadają sobie na Skype'ie razem. Świetnie. Świetnie, po prostu, niesamowicie. Ups. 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 Fuck. No i super, no mnie zabili. I już jesteśmy na następnej mamy następnej. O, ho, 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 no. Tak, to ja mogę grać. Nie wiem, gdzie iść. Fuck, nie znam się na tej mapie. Tam pójdę. Tutaj nic. No super, chyba to było jednak... A nie, może jednak nie. Łuk niech się pojawi, okej. Fuck. Yes! Yes! Tylko po cholerę to ja zrobiłem przecież. Beznadzieja. Tam. Chyba nikt jeszcze tam nie poszedł. Dobra, nie chcę tam szczerze mówiąc iść. Nie, dziękuję. Pójdziemy sobie na górę. 4 sekundy. Proszę, żebym był, kurde, zdrajcą czy kimś, jak to się nazywa. No oczywiście. Widzę skrzynkę za to, okej. Wow. Idź stąd. Okej, okej. Ja pierdzie. Przestraszył mnie.